Mamo? Mamo! Mamo. Ech. Pani Risholio, w końcu wstałaś!
No nareszcie.
Ała, moja głowa, co się stało?
Dostałaś mocno w główkę, ale na szczęście ten baran pokonał tego demona. Ja ci dam barana. Przy okazji do kogo mówiłaś mama?
Nie, to chyba był jakiś sen. Nieważne tak czy siak. Wydaje mi się, że już powoli zbliżamy się do końca. Ale tak właściwie to trzeba jeszcze się pilnować. Gdzie jest mój miecz?
No, mów jej. Ale czemu ja mam mówić? Bo to twoja wina.
O co chodzi?
Widzisz, pani Risholio, ponieważ ten dzban, no, jakby to powiedzieć, zniszczył twój miecz.
Co?
Ale to, no, niechcący tak jakoś wyszło. Tak czy siak, demon został zabity, to jest chyba najważniejsze, tak? Jak chcesz tutaj teraz przetrwać? Nie wiem. <laughs>
Ech, dobra, zostaje nam jedynie. Byliście uczeni walki, samoobrony i tak dalej?
Ja się sam uczyłem. Jestem najlepszy aktualnie.
Ta, też byłem uczony. To zostaje nam po prostu walka z demonami. W końcu nie powiedziano nam, że musimy je zabijać, żeby zdać. No rację, po prostu musimy przetrwać. Dobra, musimy iść.
Weź mnie nie kop. A tam.
Ten sen. Czy to było jedno z moich wspomnień?
Idziesz, Ryszolia?
Tak, idę. Widzę tam kogoś.
To demon. Musimy walczyć jakoś.
Ja się nim zajmę. A.
Hej, w porządku, pani Risholio?
Nie ruszaj się. Tu cię boli? Nie mogę za bardzo chodzić. Chyba złamałaś nogę. Nie, no, niemożliwe. Nieważne, siedź tutaj, a my się nim zajmiemy. Ale spokojnie, pani Risholio, poradzimy sobie. Niech będzie. Dobra, chodź Cynamon, biorę go na siebie. Kto tam jest? Hej, zaczekaj! Moja noga. A? To jest... to...
Hej, zaczekaj! Czekaj, moja noga? Mogę chodzić? Czy to...
Risha, co ty wyprawiasz? Hej! Coś się stało, czy co?
Widziałam jednorożca. I to takiego niebieskiego, takiego... Nie wiem, jakby to opisać. Ale jakby też pokłonił się mnie, więc nie wiem, o co chodzi. I chyba najwidoczniej wyleczył moją nogę.
Co ty za brednie wygadujesz? Konie z magiczną mocą dawno już wyginęły. Ja nawet nie wiem, co to jest jednorożec.
Ale ja mówię prawdę!
Może masz jakieś halucynacje, tak czy siak chodźmy.
Ale... Może mają rację, może mi się przewidziało.
Nie zostało już nam dużo drogi, więc niedługo już będziemy na miejscu.
Jesteś.
Przecież to Filar. A więc wciąż żyjecie. A ten to kto? Ja się nazywam Imbir. Mhm. Nie widziałem cię na początku. Tak czy siak nie mam teraz na to czasu. Będę z wami walczył.
Chwila, co? Tego nie było mówiono na regulaminie.
Szef tak kazał. Ci, co przetrwali, mają jeszcze walczyć z filarami. To jest jakaś przesada. Jesteś silniejszy od nas. Ty myślisz, że przyszedłem z tobą walczyć? Hej, dawaj ze mną walcz, ja ci pokażę, co potrafię. Dziecko, nie bądź irytujący. Przyszedłem walczyć z nią.
Co?
Więc radzę wam się odsunąć.
Dlaczego akurat ze mną?
Nie muszę ci tego mówić. Hej, nie wolno łamać regulaminu podczas jak my jesteśmy tutaj. Teraz tak naprawdę szef nas oszukał. Mieliśmy tylko tutaj walczyć z demonami. Ech, aleś ty irytujący. Cynamon! Twoja kolej.
Ani mi się go rusz.
No to czekałam, zaczynajmy walkę.
Imbir, sprawdź co u Cynamona. Robi się.
Nie będę się oszczędzał.
Spoko, ja też.
Co? Na tyle ci tylko stać? Dlaczego ona wciąż staje? Szef miał rację. Ona posiada moce. A! Risholio! Hej ty! Zdaliście. Ach, świetnie, ale co zrobiłeś Rishe? Nic takiego, na razie tylko zemdlała. Jak się obudzi, powiedzcie, że macie iść w stronę kwiatów.
W stronę czego?
Hej!
Nie gadaj.
Jak masz na imię? Chyba możesz mi odpowiedzieć, prawda? Mów mi Jack. Miło się z tobą walczyło. Zniknął! To jakiś duch jest!
Ja nic nie pamiętam. Tak właściwie to co się wydarzyło podczas tej walki?
Myślałem, że on chce nas pokonać, czy coś, ja tu nie wiem. Wyglądało to tak, jakby specjalnie przed ciebie, Rishe.
Mówił coś, że ich pan chciał, żeby on ze mną walczył, czy coś, nie wiem już.
A więc zostaje zagadka. Dobra, chodźmy już. Widzę już tam kwiaty.